Hej kochani, z tej strony Stajnia Mayor i w tym odcinku pokażę Wam moje akcesoria, moje to akcesoria y, dla moich y, koni schleich. Y, niektóre robię sama, niektóre kupuję. No więc tak, tutaj mamy y, z tego siodła. Tutaj był taki komplecik y, <laughs> y, z ogłowiem. O. To jest siodło Hanna i Kajen, z tego co dobrze pamiętam. Siodło zapinane jest na popręg, ale niestety mi się pourywały te popręgi, a to jest, się bardzo często zdarza. Dlatego, dlatego biorę tą gumkę i już Wam pokażę to na Majorze. Zakładam siodełko. To może być taki, jeżeli komuś się popsuł właśnie popręg. Bierzemy sobie tak gumkę, cztery palce albo pięć. E, bierzemy, wkładamy na konia. Potem robimy tak, mamy tak i robimy taki iksik. No i bierzemy tak. I siodło nam się nie rusza. No i mamy. <laughs> E, przepraszam za, za odgłosy, ale tamten. No i zakładamy ogłowie. E, to jest taki mini lifehack, jeżeli chodzi o popręgi, bo to się dość często zdarza. O, więc ten. No i takie, po to są właśnie te gumki tutaj. Um, następnym akcesorium są siana. To jest jakieś niefirmowe z Playmobila. Tutaj zrobię paszę sama. Tutaj mamy paśnik z paszą. No i mamy wiadro z wodą. Tak się <laughs> przynajmniej bawię. E, mamy jeszcze takie marcheweczki pokrojone. Wiem, wygląda to jak ziemniaki. I tutaj mamy już firmowe ze Schleicha jabłuszka dla koni. Um, następnym moim akcesorium jest to siodło. Y, to, co w, na Wielkanoc dostałam. Z tą klaczą i tym oto panem. Oj. Tym oto panem właśnie. No więc, a i zapowiadam, że za jakieś, yy, że może być, że raczej w czwartek albo w piątek najpóźniej będzie unboxing dwóch koni Schleichów. Schleich. Będzie, bo sobie zamówiłam. Będzie to klacz hanowerska z chyba dwa tysiące piątego roku. I yy, Ogier T W H Tennis Walking Horse, ten wycofany z chyba dwa tysiące szóstego roku. Coś takiego, nie wiem, zobaczę. <laughs> Um, I tutaj mam tą klaczkę z tym oto siodłem. E, to siodło jest zapinane na dwa popręgi, co mnie bardzo zdziwiło, i ma napierśnik piękny. Cudne jest. A, i ogłowie nie ma naczółka. I to jest właśnie takie do rodeo. No i tutaj mamy pozostałe siodełka. Tutaj mamy, nie pamiętam od jakiego to było. A tutaj mamy to z tym zestawem, z tą Hanną i Cayenne'em. Okay. I tutaj zrobiłam sobie czaprak z modeliny, którego, którego nie idzie założyć na konie, <laughs> bo jest nierówny. Ojejku, dlaczego mi to wszystko spada? Ale dobra. I do następnej rzeczy przejdziemy. Tutaj mamy derki, yy, derki, dereczki. Ja Wam pokażę już, tylko zdejmę z mojego <laughs> manekina, bym tak nazwała już. E, z mojego manekinioszka. Co ja powiedziałam? Manekina. Z mojego manekina. E, czyli tej klaczy. <laughs> E, to siodełko i ogłowie. Tak, to się, no. Oj, dobra. I już Wam pokażę. Tutaj mamy derki różnych materiałów. Będę mogła nagrać y, tutorial, jak je zrobić. No, <laughs> to jest w sumie proste, bo się wycina kwadrat i się zszywa odpowiednią część, no i ma się taką derunię. Um, już Wam pokażę, jak to na, na niej leży, tylko muszę założyć. A, i chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować za pięć subskrypcji <laughs> już. Wiem, że dla niektórych może być to mało, ale dla mnie jest to nawet dużo. I ja, o, i tak się to prezentuje. I bym prosiła o więcej tej subskrypcji. Tutaj mamy drugą taką samą, tylko że dla innego konika. I ta mi wyszła najlepiej, jest z takiego już lepszego materiału. Um, jak to tak zakładamy, bo ona wyszła mi cudownie. Spójrzcie. Tylko czekajcie, o, tak to leży. Pięknie wygląda na konikach. No i tutaj mamy yy, czeprak. To jest taki czeprak, chociaż można to nawet założyć jako na siodło. O, i tak. O, może być to, no... Będą różne tutoriale, <laughs> jak takie coś zrobić. Um, no.
Ten yy, wczoraj był chyba odcinek, chociaż nie pamiętam. Yy, ale to nieważne, <laughs> bo i tak dużo nagrywam ostatnio. Yy, no i tak się oto ten czapraczek prezentuje. I tutaj mamy takie siodełko. O. I teraz jak to zrobić, żeby jeździec się na nim trzymał? Spójrzcie. Bierzecie sobie gumkę, zwykłą, zwyczajną gumkę. Bierzecie ją w pięć palców najlepiej. Yy, bierzecie sobie tak. To siodło sobie montujecie w tym miejscu, w którym chcecie. Bierzecie sobie najpierw przez nogi tą gumkę. Zakładacie ją, no powiedzmy tutaj. Robicie iksik. Iksik zrobić tak. Obracacie po prostu i przez tą drugą dziurkę przewijacie. O. I patrzcie. No i macie takie siodło. I nie wiem, weźmy sobie teraz tego ludzika ze Schleicha, tą kowbojkę. No i ona normalnie wam będzie leżeć na tym siodełku. Nie wiem, koń. Czekajcie, to ja tutaj bardziej, o, poszerzę. Koń sobie, no, jaki koń? E, jeździec sobie ładnie leży, nie wiem, koń patataja. O, a koń nadal siedzi. E, będzie dzisiaj recenzja tej oto klaczy. E, tej klaczy ze Schleicha, tej co był <laughs> trochę unboxing na Wielkanoc. W sumie jej nie otwierałam, tylko wam pokazałam. Ale no cóż, ale obiecuję wam, że już um, jak będzie unboxing tych dwóch koni Schleich, to już będzie normalne pudełko, <laughs> będzie normalna folia, no i będziemy otwierać. Mm, mam do zrecenzowania jeszcze sporo figurek, bym powiedziała. <laughs> I to zrobię. Yy, więc ten. Yy, no i oczekujcie unboxingu, tak samo jak ja go oczekuję. Bo, no bo była po prostu dobra oferta, to sobie kupiłam. <laughs> Yy. A, i jeszcze mamy taką jeźdźczynię, bym powiedziała. Ona tak siedzi na koniku. Hmm. Ten jeździec. Ona jest według mnie chyba najfajniejsza, bo patrzcie, jak ona pięknie wygląda na niej. <laughs> Według mnie. No ale już, dobra. I ym, yy, w sumie dzisiaj będę mogła nagrać jeszcze raz moją całą kolekcję koni. No i to nagram. <laughs> Więc oczekujcie. Pa!